Rok tysiąc osiemnasty. Bolesław Chrobry rusza na wschód. Nie po ziemię, lecz po tron dla swojego zięcia, Świętopełka. Za nim drużyna piastowska, zbrojni rycerze niemieccy i warescy najemnicy. Na Bugu bitwa pod Wołyniem. Chrobry łamie siły Jarosława Mądrego i prze dalej, przez Dniepr, aż pod mury Kijowa. Po raz pierwszy polska armia zdobywa stolicę Rusi. Kijów nie płonie. Chrobry wchodzi dumnie do miasta. Wbija miecz w złotą bramę. Symboliczny gest władzy. Zabiera relikwie, złoto i legendarny miecz Szczerbca. Ale nie zostaje. Zostawia Świętopełka i wraca do Polski z łupami. To był największy marsz militarny Piastów aż do czasów Jagiellonów. Obserwuj historie zhakowane, bo takie historie nie śnią się podręcznikom.